Dzień dobry, witam uczniów klasy czwartej na lekcji przyrody pod tytułem Jakie są stany skupienia wody? Podczas dzisiejszej lekcji dowiecie się, jakie są stany skupienia wody i poznacie ich przykłady. Dowiecie się również, w jaki sposób działa termometr oraz na czym polegają zmiany stanów skupienia wody i również poznacie ich przykłady. Na początku tej lekcji musimy przypomnieć sobie to, o czym mówiliśmy podczas lekcji poprzedniej, czyli to, że wszystkie substancje występują w trzech stanach skupienia. W stanie skupienia stałym, ciekłym oraz gazowym. Pamiętacie, zastanawialiśmy się wtedy na przykład, w jakim stanie skupienia występuje szkło i dochodziliśmy wtedy do wniosku, że występuje ono w stanie skupienia stałym, bo zawsze w takim stanie skupienia je obserwujemy. Kiedy zastanawialiśmy się, w jakim stanie skupienia występuje tlen, to dochodziliśmy do wniosku, że występuje w stanie skupienia gazowym, bo również w takim stanie skupienia zawsze ten tlen obserwujemy. Ale kiedy chcemy powiedzieć, w jakim stanie skupienia występuje woda, to wtedy już mamy problem, dlatego że woda może występować w stanie skupienia zarówno ciekłym, jak i stałym, na przykład te sople lodu czy też kostki lodu, i może również występować w stanie skupienia gazowym. Tego stanu skupienia gazowego nie jesteśmy w stanie zobaczyć, ponieważ para wodna jest niewidzialna, ale te kropelki, które zebrały się w tym miejscu na naszej szklance, świadczą o tym, że rzeczywiście ta para wodna istnieje. O co tutaj dokładnie chodzi, to jeszcze powiem Wam później. W każdym razie na razie zapamiętajcie sobie, że woda jest to taka substancja, którą możemy zobaczyć w życiu codziennym w każdym z trzech stanów skupienia. Mogłabym na tym ten slajd zakończyć, ale chciałam Wam jeszcze podać ciekawostkę. Kiedy wrócimy sobie do tego tlenu, to wiemy, że zawsze widujemy go w stanie skupienia gazowym, ale czy on tylko w tym stanie skupienia gazowym może występować? Powiem Wam, że nie. Jeśli na przykład temperatura na Ziemi obniżyłaby się do minus 200 stopni Celsjusza, czyli byłoby tak niesamowicie zimno, nie może tak się stać, ale tak hipotetycznie, gdyby tak się stało, to wtedy tlen stałby się ciekły i w rzekach zamiast wody płynąłby nam właśnie taki ciekły tlen. A w atmosferze w ogóle nie byłoby tlenu w stanie gazowym. To jest taka ciekawostka, gdyby ta temperatura jeszcze bardziej się obniżyła, to wtedy tlen stałby się ciałem stałym. Ciężko to sobie wyobrazić, ale chciałabym, żebyście wiedzieli, że tak jest. O tym jeszcze dokładnie będziecie się uczyć na lekcjach fizyki, ale na razie zapamiętajcie sobie, że tak w życiu codziennym, w takich normalnych warunkach, jakie na Ziemi występują, to tylko woda jest taką substancją, która może te wszystkie trzy stany skupienia przybierać.
W tym slajdzie wypisałam Wam to, o czym mówiliśmy przed chwilą, czyli to, że woda może występować w stanie skupienia stałym. Jest ona wtedy lodem. Przykładem tego są na przykład sople lodu, kostki lodu, grad czy też śnieg. Woda może również występować w stanie skupienia ciekłym, wtedy jest taką zwykłą wodą, na przykład deszczem czy wodą, którą pijemy. I woda może również występować w stanie skupienia gazowym, wtedy jest taką niewidzialną parą wodną, która zawarta jest w powietrzu. W tym miejscu chciałabym, żebyście jeszcze zastanowili się, od czego zależy to, czy woda stanie się lodem, czy też na przykład parą wodną. I myślę, że niektórzy z Was już pewnie się domyślają, że na przykład w zimie, kiedy temperatura jest niska, to wtedy woda staje się lodem. Widzimy wszędzie wokół nas na przykład sople lodu, czy też śnieg. Natomiast kiedy robi się cieplej, kiedy temperatura rośnie, na przykład na wiosnę, to wtedy ten śnieg, te sople lodu zaczynają topnieć i woda przybiera stan skupienia ciekły. Więc zobaczcie, te stany skupienia wody zmieniają się w zależności od tego, jaka panuje temperatura. I skoro mówimy o temperaturze, to musimy powiedzieć też o przyrządzie, który służy do jej mierzenia, czyli o termometrze. Termometr mierzy nam temperaturę w stopniach Celsjusza. Zobaczcie, kiedy zobaczycie sobie na jego górną część, czyli tutaj, widzicie właśnie taki symbol, który te stopnie Celsjusza oznacza. Czyli ten nasz termometr, widzimy, że on wskazuje temperaturę plus 40 stopni Celsjusza, bo słupek takiej cieczy, która w nim w środku się znajduje, właśnie w tym miejscu się kończy. Ale jeszcze może wcześniej Wam powiem, o co chodzi. Zobaczcie, tutaj znajduje się taki zbiorniczek, w którym znajduje się taka zabarwiona ciecz. W tym przypadku jest ona zabarwiona na niebiesko, ale nie zawsze tak musi być. I ona ma taką specjalną właściwość, że im jest cieplej, im temperatura jest wyższa, to ona wtedy zajmuje coraz więcej miejsca, rozszerza się. Dlatego kiedy temperatura na przykład maleje, to ona nie rozszerzy się aż tak bardzo, zajmie tyle miejsca, że jej poziom zakończy się dokładnie w tym miejscu, który odpowiada 20 stopniom Celsjusza. Jeśli temperatura spadnie, to wtedy ciecz zajmie jeszcze mniej miejsca i jej poziom na przykład skończy się tutaj i wtedy to będzie oznaczało, że temperatura otoczenia wynosiła minus 10 stopni Celsjusza. Ale dlaczego minus? Zobaczcie, tutaj jest takie specjalne miejsce, to jest temperatura 0 stopni Celsjusza I kiedy temperatura wynosi powyżej 0 stopni Celsjusza, to wtedy mówimy, że to jest temperatura dodatnia, czyli odczytujemy ją z plusem, na przykład plus 10 stopni Celsjusza, plus 20 stopni Celsjusza. Natomiast kiedy temperatura spadnie poniżej zera, to wtedy odczytujemy ją z minusem, ponieważ jest to temperatura ujemna, czyli na przykład minus 10 stopni Celsjusza, minus 30 stopni Celsjusza. I skoro już wiemy, jak działa ten termometr, to możemy przejść do tych zmian stanów skupienia, o których mówiłam Wam wcześniej. One mają swoje nazwy. Zobaczcie, kiedy lód zmienia się w wodę, może znacie tą nazwę tej przemiany. Nazywa się to topnieniem, czyli kiedy lód topnieje, zmienia się w wodę. Kiedy woda zmienia się w parę wodną, to ta przemiana nazywa się parowaniem. Kiedy para wodna zmienia się w wodę, to ta przemiana nazywa się skraplaniem. Natomiast kiedy woda zmienia się w lód, to ta przemiana nazywa się krzepnięciem. To jest bardzo ważne, żebyście te nazwy pamiętali. Ja za chwilkę w kolejnych slajdach dokładnie wytłumaczę Wam, o co w tych zmianach stanów skupienia dokładnie chodzi. I zaczynamy od parowania. Czyli zobaczcie, tutaj w tym miejscu umieściłam jeszcze raz ten sam schemat, który widzieliście przed chwilką, z tym, że jest on pomniejszony. I teraz po kolei te wszystkie stany skupienia będziemy omawiać. Będziemy mówić, na czym polega parowanie, skraplanie, krzepnięcie i topnienie. A zaczynamy od parowania. Tak jak już powiedziałam Wam przed chwilką, parowanie zachodzi wtedy, gdy ciecz, czyli woda, zmienia się w gaz, czyli w parę wodną. Jeśli chodzi o taki przykład z życia, to to parowanie zachodzi na przykład podczas suszenia prania, jak to widać na tym zdjęciu, czyli wtedy woda, która jest zawarta w tych świeżo wypranych ubraniach, zaczyna zmieniać się w parę wodną i dlatego te ubrania nam po prostu schną. I tutaj w tym przykładzie chciałabym, żebyśmy się jeszcze zastanowili, kiedy to parowanie zachodzi szybciej, czyli w jakiej sytuacji to pranie zawieszone na sznurku wyschnie nam szybko. Zastanówcie się, a ja już pokazuję Wam odpowiedź. Zobaczcie, na pewno wyschnie szybciej, kiedy temperatura będzie wyższa, czyli kiedy zawiesimy sobie pranie w słoneczny dzień, kiedy temperatura otoczenia jest wysoka, no to wtedy to pranie będzie schło nam na pewno szybciej niż wtedy, kiedy byśmy zawiesili go w jakiś pochmurny, chłodny dzień.
Na pewno parowanie zachodzi też szybciej, kiedy powierzchnia parowania jest większa i dlatego kiedy wieszamy pranie, to wieszamy je tak, jak to widać na tym rysunku, czyli ustawiamy je tak, żeby powierzchnia była jak największa, jak najdokładniej je rozkładamy, czyli nie wieszamy na przykład zwiniętych w kulkę ubrań, nie wieszamy poskładanych ubrań, tylko właśnie rozpościeramy je tak, żeby ich powierzchnia była jak największa, bo dlatego woda właśnie paruje szybciej. I również pranie wyschnie nam szybciej, kiedy wieje wiatr, bo wtedy ten wiatr można sobie wyobrazić tak, że jakby wypycha te cząsteczki wody, które tam między tymi cząsteczkami ubrania są zawarte. Dobrze, przechodzimy do kolejnej zmiany stanu skupienia. Przechodzimy do skraplania. O tym skraplaniu już Wam wspominałam wcześniej, a teraz powiem Wam o tym trochę dokładniej. Czyli już wiecie na pewno, że skraplanie zachodzi wtedy, gdy gaz, czyli para wodna, zmienia się w ciecz, czyli wodę. Już Wam powiedziałam wcześniej o tym, że wszędzie w powietrzu znajduje się ta para wodna, z tym, że jest ona niewidzialna. Natomiast po skropleniu ta para wodna staje się wodą i wtedy zaczynamy ją już widzieć. I zobaczcie sobie na to zdjęcie, pewnie znacie taką sytuację, że kiedy wyciągniecie sobie na przykład jakiś napój z lodówki, położycie go na stole w ciepłej kuchni, to wtedy po jakimś czasie na tym napoju, na przykład na szklance czy na butelce, zaczynają się zbierać takie kropelki wody, pomimo tego, że ta szklanka czy też butelka wcześniej była sucha. I właśnie te kropelki są dowodem na to, że w powietrzu wokół tej szklanki znajdowała się para wodna, bo to jest tak, że kiedy para wodna, która jest zawarta w powietrzu, zetknie się z zimną powierzchnią, czyli z tą zimną szklanką na przykład, to wtedy zmienia się ona w kroplę wody. Można powiedzieć, że się skrapla. Czyli chociaż wcześniej jej nie widzieliśmy, to możemy udowodnić, że ona rzeczywiście istnieje. Dobrze, przechodzimy do kolejnej zmiany stanu skupienia, którym jest krzepnięcie. Krzepnięcie zachodzi wtedy, gdy ciecz, czyli woda, zmienia się w ciało stałe, czyli lód. No i przykładem takiego krzepnięcia jest na przykład powstawanie w zimie sopli lodu, czyli z tej wody, która spływa na przykład z dachu, ona krzepnie i tworzy wodę w stanie stałym, czyli właśnie lód w postaci sopli lodu w tym przypadku. I tutaj jeszcze jedna ważna informacja, że woda krzepnie wtedy, gdy temperatura otoczenia jest ujemna, czyli taka, jaką zaznaczyłam tutaj na rysunku, czyli ujemna, to jest właśnie ta temperatura poniżej zera, czyli na przykład kiedy jest minus 5 stopni Celsjusza, minus 10 stopni Celsjusza, to wtedy woda zaczyna nam krzepnąć. I kolejna zmiana stanu skupienia to topnienie. Zachodzi ono wtedy, gdy ciało stałe, czyli lód, zmienia się w ciecz, czyli w wodę. Takie topnienie obserwujemy na przykład na wiosnę, kiedy te sople lodu, czyli woda w stanie stałym, zaczynają się nam zmieniać w zwykłą wodę. Czyli to ciało stałe zmienia się nam w ciecz i to nazywa się topnieniem. Wiecie, że te sople lodu topnieją wtedy, kiedy jest ciepło. Dokładnie wtedy, gdy temperatura wynosi powyżej 0 stopni Celsjusza, czyli na przykład kiedy temperatura wynosi plus 5 stopni Celsjusza, wtedy zachodzi nam topnienie. I zbliżamy się już do końca lekcji. Była ona dosyć trudna, dosyć dużo nowych rzeczy dowiedzieliście się. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście i że zapamiętaliście. Jeśli nie, to możecie pytać mnie w komentarzach. A teraz jeszcze tylko szybciutko podsumujmy sobie to, o czym mówiliśmy przed chwilą. Czyli jakie są stany skupienia wody i jakie są ich przykłady. Jest to stan stały, czyli lód, stan ciekły, czyli zwykła woda i stan gazowy, czyli para wodna. W jaki sposób działa termometr? Termometr zawiera w sobie zbiorniczek wypełniony zabarwioną cieczą i ta ciecz wraz ze wzrostem temperatury zaczyna zajmować coraz więcej miejsca, przez co wskazuje coraz wyższą temperaturę. Temperatura powyżej zera to temperatura dodatnia, poniżej zera to temperatura ujemna, a jednostką temperatury jest stopień Celsjusza, czyli możemy powiedzieć na przykład, że temperatura wynosi plus 10 stopni Celsjusza. I jeszcze na czym polegają zmiany stanów skupienia i jakie są ich przykłady. Czyli kiedy lód zmienia się w zwykłą wodę, czyli kiedy ciało stałe zmienia się w ciecz, jest to topnienie. Kiedy ciecz zmienia się w gaz, jest to parowanie. Kiedy gaz zmienia się w ciecz, jest to skraplanie, a kiedy ciecz zmienia się w ciało stałe, jest to krzepnięcie. I przykłady, czyli przykład parowania to na przykład suszenie prania, przykład skraplania to na przykład zbieranie się kropelek wody na zimnej powierzchni, na przykład na szklance wyciągniętej z lodówki. Przykład topnienia to na przykład topnienie sopli lodu i przykład krzepnięcia to na przykład powstawanie sopli lodu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do oglądania kolejnej lekcji i do subskrybowania kanału. Do usłyszenia.